Kiedy zrobiłeś coś po raz pierwszy? Pogadajmy o tym.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Żyję. Nie jest to takie oczywiste, ponieważ w weekend zrobiłem coś, czego nigdy wcześniej nie robiłem i było to troszkę ryzykowne. I w świecie w ogóle rozwoju osobistego jest takie mądre pytanie, które brzmi: kiedy zrobiłeś coś po raz pierwszy? I to jest takie pytanie, które wiele osób mówi, a takie tam coachingowe, ale kiedy zaczynam o tym myśleć, to rozumiem, że czasem pędzę, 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 robię coś w jakimś schemacie, robię coś od dawna i nie szukam nowości. Myślę, że każdy z nas ma takie okresy, że po prostu przez jakiś czas wchodzi w jakąś rutynę, w jakiś schemat i to jest normalne. Natomiast robienie czegokolwiek po raz pierwszy daje ogrom możliwości. I teraz co ja ostatnio zrobiłem i co się działo w weekend? Zadzwonił do mnie znajomy, który organizuje meczcharytatywny.pl i to jest taka inicjatywa, która jest dwa razy do roku, gdzie grają artyści kontra przedsiębiorcy w, uwaga, hokeja. No i mówi: Kacper, możesz tutaj wesprzeć tą ideę i możesz grać z nami w zespole. Więc ja powiedziałem, że wesprzeć to tutaj prędzej, ale grać? No, nie bardzo. Dlaczego? Ponieważ na łyżwach jeździłem ostatni raz 10 lat temu, 15 minut na jakiejś ślizgawce i nie wspominam tego jako jakiś tutaj dobry wyczyn. A wcześniej, jak miałem 7 lat, to na jakimś zimowisku też tam próbowałem coś się uczyć. I to jest moje całe doświadczenie z łyżwami. Więc mówię mu, że stary, no zabiję się. A on mówi, nie, nie będzie tak źle, dzień wcześniej jest jakiś trening, trochę pojeździsz, to tam się nauczysz. Więc ja wiedziałem, że tak nie będzie, ale stwierdziłem, dobra, to jest ciekawe, to jest rozwojowe, to nie jest łatwe jeździć na łyżwach, jak się nie jeździ, koordynować kij i jeszcze ignorować te kilkaset osób, które jest na trybunach i ogląda ten wyczyn. Tak więc powiedziałem, jasne, robimy. No i okazało się, że faktycznie nie było to łatwe, wiele gleb zaliczyłem, ale finalnie okazuje się, że poznałem bardzo ciekawych ludzi, zarówno świetnych przedsiębiorców, jak i artystów, jak i po prostu ludzi, którzy byli gdzieś tam w obsłudze, którzy mają energię, pasję w sobie. Naprawdę sporo ciekawych ludzi, zupełnie inne spojrzenie. Poznałem też sport w takim innym wydaniu, no bo nie w każdej szatni oprócz izotoników i wody jest cytrynówka, tak? Także to są dla mnie nowości sportowe. I naprawdę świetnie się bawiłem, mimo że było to stresujące, mimo że ten wielki strój, to zakładanie tego wszystkiego, łyżwy, ja mam haluksy na stopach, ściśnięte haluksy, no dramat, dramat, ale strzeliłem, teraz uwaga, marketingowy przekaz, 1/4 bramek naszej drużyny.
1/4 to znaczy, że strzeliłem jedną z czterech. Fartem gdzieś akurat stałem na środku, gdzieś tam się krążek pojawił, pacnąłem nim do bramki i jest fajnie. Więc mam ogromną satysfakcję. Zebraliśmy dobre pieniądze na dobry cel, bo każda osoba, która grała po stronie przedsiębiorców, musiała oczywiście wpłacić darowiznę na szczytny cel, także fajnie. No i teraz okazuje się, że nie zginąłem, nic się złego nie wydarzyło, a mam nowe znajomości, nowe doświadczenie, nawet nowe plany w przyszłości, bo chętnie bym powtórzył taką grę, takie treningi. Bardzo fajna rzecz. Więc pytanie jest takie, kiedy ty znowu zrobisz coś po raz pierwszy? Czy to musi być od razu coś ekstremalnego, coś niebezpiecznego w jakimś stopniu? Jasne, że nie. Możesz zrobić cokolwiek. Możesz sobie wykupić cokolwiek, co Cię interesowało, co jest dla Ciebie nietypowe. Możesz pójść na przykład kurs renowacji mebli. Albo ja kiedyś byłem na malowanie przy winie. Ja nigdy nie maluję, ja nie potrafię malować, jestem antytalenciem, jeżeli chodzi o sztukę. No i co? I faktycznie lali wino, jakieś przekąski, farby były, płótno jakieś i dwie osoby z ASP, które podpowiadały, co tam można z tego wykrzesać. Ja oczywiście zrobiłem jednego wielkiego potwora, bo nie wiem, jak nazwać ten mój obraz, ale świetnie się bawiłem. Także być może, i poznałem też ludzi, bardzo fajna inicjatywa. Także być może nie musisz robić czegoś niesamowitego, tak? Może naucz się grać w szachy. Być może pojedź sobie do planetarium. Jeżeli ja akurat mam planetarium blisko, bo jestem z Katowic, w Chorzowie jest planetarium, no ale być może musisz dojechać 100-200 km do planetarium, to wybierz się, zobacz, posłuchaj od kogoś mądrzejszego od siebie coś o naszym Układzie Słonecznym. Czemu nie? To jest jedna z najlepszych, to jest te pytanie, kiedy zrobiłeś coś po raz pierwszy nowego, po raz pierwszy, te pytanie ma bardzo dużą moc. I jeżeli będziesz robił często nowe rzeczy, to możesz odkryć nowe pasje, nowe inspiracje do biznesu, nowe hobby. Być może kogoś poznasz, kto zmieni twoje życie w różnym stopniu, bo możesz poznać zarówno wspólnika, jak i partnera, jak i przyjaciela, jak i osobę, z którą będziesz po prostu uprawiał jakąś pasję nową. Bardzo, bardzo polecam. I zresztą weekend miałem cały rozwojowy, dlatego że na przykład po kilkunastu latach spotkałem się z grupą znajomych w niedzielę i to była uczta intelektualna dla mnie, ponieważ jedna koleżanka miała męża z Peru, druga koleżanka miała męża z Hiszpanii, więc było część dialogów po polsku, część po hiszpańsku, część po angielsku. Ja w tym wszystkim jakiś zagubiony, ale fajnie. Ludzie bardzo inteligentni, z innymi poglądami.
Mam takiego przyjaciela z dawnych lat, który jest prawnikiem i ma skrajnie inne poglądy. Na przykład nie lubi jednego z naszych gości, którego mamy często w Ekspercie w Bentley'u, nie zgadza się z jego poglądami, ale potrafi merytorycznie powiedzieć dlaczego. Więc ja w jakimś odwecie, w jakiejś opozycji tłumaczyłem, dlaczego ja uważam, że to jest wartościowa osoba i ciekawa i mogliśmy się zderzyć, tak? To jest wszystko fajne. Do tego byłem na imprezie, niby impreza o osoby, którą znam, ale jak się okazało, że był przebrany święty Mikołaj, rzutnik na kolendy, barman i osoba, która grała na... To nie było pianino, to było takie małe mini pianino. Nie keyboard, nie pianino, coś pomiędzy. Takim jestem ignorantem, że nawet nie wiem, co to dokładnie było. Jak zobaczyłem, jak można stworzyć imprezę i zrobić ciekawy klimat, to też stwierdziłem, że to jest dla mnie jakaś nowość. Także im więcej różnych inicjatyw podejmujesz, im częściej mówisz tak, zresztą bardzo polecam film Yes Man, to jest oczywiście komedia i nie o to chodzi, żeby zawsze mówić tak, zresztą umiejętność mówienia nie jest jedną z kluczowych umiejętności w ogóle w życiu i biznesie. Natomiast jeżeli szukasz inspiracji, szukasz jakiejś świeżości w życiu, to bycie yes manem, bycie na tak jest naprawdę świetną opcją. Także polecam pomyśleć, kiedy robiłeś coś po raz pierwszy i pomyśleć, co chciałbyś zrobić. Ja kilka takich celów mam na nowy rok nawet, bo nagrywam to pod koniec grudnia. Zresztą za tydzień opowiem o tym, jak realizować swoje cele bez motywacji, bez specjalnej wiedzy i bez napalania się, że 1 stycznia lecimy, bo da się to zrobić często prościej, da się delegować swoje obowiązki, da się delegować swoje motywacje nawet. O tym opowiem już w kolejnym odcinku. A Ty pomyśl, co możesz nowego zrobić w życiu, wymyśl to, zapisz się na jakiś kurs, na jakiś sport, na jakiś event. Zresztą Damian Abramowicz, z którym robimy HappyNewsa, ostatnio ze znajomymi kupił bilet na losowy koncert. Jakaś kapela, której nie znał, typ muzyki, której nie znał, zapisał się i mają pójść. Jestem ciekaw, jak mi się to będzie podobać. Bardzo ciekawa opcja, ciekawy pomysł, żeby nagle pójść, jak nie słuchasz disco polo, no inaczej, może jak nie lubisz disco polo, to bez sensu, ale jak jesteś otwarty na inny typ muzyki, to czemu nie? To pójdź. Albo nie wiem, pójdź sobie na mecz futbolu amerykańskiego albo rugby. Nie w każdym oczywiście mieście jest, ale w wielu takich większych miastach są ludzie, którzy grają albo w rugby, albo w futbol amerykański. Można znaleźć mecz, zapisać się, zobaczyć. Wtedy musisz poczytać sobie przepisy, zobaczyć na YouTubie, o co w ogóle chodzi w tym, bo to <laughs> nie jest takie proste, jak się wyjdzie tak po prostu i próbuje się ogarnąć, o co tam chodzi. I potem na trybunach będziesz już mógł zobaczyć atmosferę, jak to wygląda w praktyce. Ja ostatnio miałem się zapisać na mecz, miałem kupić bilet na mecz futbolu amerykańskiego, bo akurat byłem za granicą, gdzie taki mecz był, ale akurat się nie synchronizował ten mecz z moim pobytem, więc no nie wyszło. Ale widziałem na przykład mecz Mecz NBA po raz pierwszy na żywo, świetne przeżycie, już wiem, jak to wygląda, wiem, co mi się podoba tam, co mi się nie podoba, wiem, jaki sektor wybrać w przyszłości, czyli właśnie dowolny na środku boiska, tak żeby widzieć środek boiska i wysokość nie ma większego znaczenia. Jestem trochę mądrzejszy. O być może taką prozaiczną wiedzę, ale to potem powoduje to, że mamy inspirację w głowie, że mamy jakąś świeżość. Na przykład pójdziesz sobie do kina na film, który Cię nie interesuje, w sensie typ filmu, który Cię nie interesuje. Ja na przykład nie lubię takiej fantastyki odklejonej od rzeczywistości typu Avengers. Ale ostatnio gdzieś mi się rzuciły mi się Avengersi gdzieś w internecie, te postacie wszystkie Marvela. I nagle zacząłem o tym myśleć i pomyślałem sobie w ten sposób, że to jest ciekawa koncepcja, że są różne postacie z różnych filmów i nagle oni się tam w jeden film, na jednym filmie razem pojawiają i tworzą po prostu film z kilku różnych postaci niby odrębnych od siebie. I pomyślałem, że przecież my możemy w Ekspertii też tak zrobić. Mamy przecież Misia Ekspertusia, mamy Felicję, mamy Montego, mamy Pracowitka, mamy niedługo... Nie powiem jeszcze, jaką bajkę mamy. I pomyślałem, że czemu nie zrobić bajki, gdzie po prostu kilka różnych postaci, które ma różne supermoce, które ma różne umiejętności. Czemu oni nie mogliby zrobić na przykład spółki i nie zrobić bajki o tym, jak te postacie razem wchodzą w jakąś interakcję i dążą do jakiegoś celu. Coś, co zupełnie mnie nie interesuje, zainspirowało mnie do tego, żeby zrobić coś w naszym biznesie i stworzyć ciekawą bajkę. Także ona się właśnie tworzy. Beata, autorka tej książki, już ma całe koncepcje, plany. Piękna sprawa. Zatem uważam, że takie wychodzenie poza schemat, wychodzenie poza swoją bańkę daje ogromny rozwój. I zauważyłem też, że często jest tak, że jeżeli rozmawiasz tylko z ludźmi z jednego kręgu, to to jest fajne, bo ci ludzie cię często wspierają, rozumieją i jak najbardziej warto się otaczać ludźmi podobnymi do siebie, którzy mają podobne wartości. To jest oczywiste, o tym mówi każdy. Ale też uważam, że czasem warto wyjść zupełnie poza schemat, czyli tak jak mówiłem, no nie wiedziałem, że jasne, mecz charytatywny, więc tam wszyscy mieli dobry humor, ale nie wiedziałem, że piwo i cytrynówka to jest coś normalnego w szatni hokejowej. Oczywiście, żeby też nie było tam jakieś pijaństwo, tam każdy symbolicznie się tam napił, ale ja akurat prowadziłem, więc nie mogłem. Natomiast chodzi o to, że nagle widzisz inny klimat. Ludzie uśmiechnięci, zadowoleni, spoceni w tej szatni. Ciekawa rzecz. Nie wiem jeszcze, jakie piętno odbije poza zakwasami, które tutaj mam na nogach. Nie wiem, jakie piętno odbije mecz hokejowy na moim życiu, ale na pewno jakieś odbije.
bo jest to coś zupełnie nie z mojej bajki. Ja poziom tej hokeja oceniam swój, no tak jakby ktoś, kto nie ma nóg, chciał grać w piłkę nożną, klasyczną, bo pewnie są jakieś tam paraolimpiady, jakieś inne opcje, ale to ja tak oceniałem swoje szanse. Okazało się, że nie było tak źle, że potrafiłem tam po prostu jakoś na tym lodzie ustać. Czasem nie potrafiłem, ale <laughs> generalnie przez większość czasu jednak się utrzymywałem i to już dla mnie był sukces. To już dla mnie był sukces. Także myślę, że jeżeli odnajdziesz się w czymkolwiek innym i tam będziesz miał mikrosukces, będziesz trochę lepszy niż myślałeś, to na pewno będziesz miał satysfakcję ogromną z tego i to na pewno odniesie piętno na Twoim życiu. Tyle ode mnie. Hakuna Matata, wszystkiego dobrego. Cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.